Dach to ważny element konstrukcji każdego budynku. Nie tylko chroni dom przed działaniem warunków atmosferycznych, ale również stanowi o jego wyglądzie. Dlatego dachówki powinny być wytrzymałe i estetyczne. Aby przyjrzeć się produkcji dachówek, odwiedziliśmy zakład produkcyjny firmy Monier Braas w Opolu, w którym produkowane są dachówki betonowe w powłokach Lumino i Cizar. Zaczynamy od przygotowania surowców, które posłużą do produkcji.
Dachówka produkowana jest z cementu, z piasku oraz z pigmentów i wody.
Piasek trafia do kosza zasypowego, skąd taśmociągami transportowany jest do silosów. Po drodze odrzucane są zbyt duże ziarna. Przyjrzymy się teraz, jak wytwarzany jest beton. Wszystkie składniki trzeba odważyć dokładnie według receptury. Piasek, zanim trafi do wagi, badany jest pod kątem wilgotności. Odważane są także pozostałe składniki: cement, woda oraz pigmenty. Wszystko odbywa się automatycznie. Nad przebiegiem procesu czuwają komputery. Po odważeniu składniki trafiają do mieszalnika. Już na tym etapie dachówka, dzięki dodanym pigmentom, otrzymuje swoją barwę. W mieszalniku powstaje beton, który przekazywany jest na linię do produkcji dachówek. Beton dozowany jest do metalowych form, a specjalne narzędzia zagęszczają go i formują kształt dachówki. Uzyskujemy w ten sposób uformowaną strugę, którą trzeba pociąć na sztuki. Tutaj widzimy, jak produkowana jest dachówka bałtycka. Zakład produkuje także dachówki w nowoczesnej technologii Cizar, gdzie na warstwę nośną z betonu konstrukcyjnego nakładana jest warstwa wygładzająca, która dodatkowo zwiększa odporność na nasiąkanie i zabrudzenia. Kolejny etap to malowanie powierzchni dachówki. Farba ma lepszą przyczepność, gdy beton jest jeszcze mokry. Pomalowane dachówki trafiają następnie do komór, gdzie dojrzewają w odpowiedniej temperaturze i wilgotności. Dzięki temu mieszanka wiąże, dojrzewa i nabiera wytrzymałości. Po 8 godzinach dachówki oddzielane są od metalowych form za pomocą specjalnych noży. Formy wracają do cyklu produkcyjnego, a dachówki ponownie są malowane.
W malowaniu na sucho nakładamy farbę akrylową Lumino, która zabezpiecza powierzchnię przed warunkami atmosferycznymi i nadaje odpowiednią barwę.
Następnie farba utwardzana jest w długim na 30 metrów piecu tunelowym. Przed nami kontrola jakości, podczas której automat sprawdza, czy dachówka nie posiada wizualnych defektów. Wykonywane są zdjęcia każdej sztuki, a komputer odrzuca te dachówki, które mają widoczne uszkodzenia. Oprócz tego jakość dachówek kontrolowana jest w laboratorium. Wykonywane są testy na wytrzymałość. Zakład musi spełnić wymagania normy i zagwarantować najwyższą jakość. Badana jest także mrozoodporność, gdzie potwierdzana jest odporność dachówek na niekorzystne warunki atmosferyczne. Według normy dachówki betonowe powinny być badane na 25 cykli. W Monier Braas wykonywane są badania nawet na 500 cykli. Ostatni etap produkcji to pakowanie. Najpierw nanoszona jest żywica, która uchroni dachówki przed uszkodzeniami podczas transportu. Następnie dachówki układane są w tak zwane małe paczki. A z małych paczek tworzone są duże paczki, które przekazywane są na stację do foliowania. Folia pod wpływem wysokiej temperatury jest obkurczana. Na koniec opakowania są przekazywane na stół wyjazdowy i otrzymują etykietę. Stąd trafią na plac, gdzie będą sezonowane. W tym czasie beton będzie dojrzewał, tak aby dachówki mogły stanowić skuteczną ochronę każdego budynku.